Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Samborski Mariusz, jestem archeologiem w Muzeum Ziemi Sochaczewskiej Pola Bitwy nad Bzurą. Chciałbym opowiedzieć Państwu o sochaczewskim podgrodziu w średniowieczu i w epoce nowożytnej. Jeszcze do niedawna większość prac badawczych dotyczących sochaczewskiego zamku skupiało się na samym wzgórzu, na którym położone są ruiny tej warowni. Badania podgrodzia sochaczewskiego zamku nie spotykały się do tej pory z większym zainteresowaniem archeologów. Ponadto w okresie dziewiętnastowiecznym, gdy budowano kanał królewski, nikt nie przejmował się ewentualnymi warstwami kulturowymi ze starszych epok, które budowa ta mogła przeciąć. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, podczas budowy dawnego budynku amfiteatru, również nie donoszono o żadnych znaleziskach. Nieco bliższe rozpoznanie sochaczewskiego podgrodzia przyniosły dopiero ostatnie lata, w ciągu których zrealizowano bardzo śmiałe zamierzenie inwestycyjne, a mianowicie projekt pod nazwą Zagospodarowanie nadbrzeża Bzury wraz z ruinami Zamku Książąt Mazowieckich oraz Parkiem Podzamcze w Sochaczewie. Projekt ten zrealizowano w dwóch etapach i objął przebudowę ulicy Podzamcze, amfiteatru, terenów parkowych, bulwarów, czyli dawnego toru motokrosowego oraz teren przystani kajakowej. Wróćmy jednak do badań samego podgrodzia w przeszłości. Właściwie jedynymi z takich badań były badania wiertnicze na wałach okalających wzgórze zamkowe, przeprowadzone w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku przez magistra Jerzego Gulę. Wykonano wtedy dwadzieścia cztery odwierty za pomocą świdra ręcznego o średnicy siedemdziesięciu pięciu milimetrów na głębokość od jednego do siedmiu metrów. W toku badań tych stwierdzono, że dno fosy od strony zamku zostało częściowo pokryte nasypem powstałym w czasie zniszczenia zamku średniowiecznego. Nie udało się ustalić pierwotnych rozmiarów tej fosy. Wał pierwszy, o szerokości podstawy około piętnastu metrów, powstał częściowo przez wykopanie obu fos, a górne jego stoki poprzez usypanie materiałem wybranym przy kopaniu fos, bez żadnych dodatkowych umocnień murowanych bądź drewnianych. Fosa druga i wał drugi posiadały szerokość po około trzy metry.
Nie natrafiono na żadne zabytki mogące ułatwić datowanie wałów. Co istotne, w źródłach historycznych wały te wzmiankowane są dwukrotnie. Po raz pierwszy w lustracji z roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, gdzie wyraźnie wymieniony jest jeden wał i fosa otaczające zamek z trzech stron, i po raz drugi w raportach z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, gdy wspomina się, że Sochaczew coraz bardziej oszancowany przy zamku. Jerzy Gula przypuszczał, że wały te powstały w szesnastym wieku, kiedy wchodziły w powszechne użycie nowoczesne metody fortyfikacji ziemnych. Kolejny wał i dwie fosy Jerzy Gula datuje natomiast na czasy insurekcji kościuszkowskiej. Nieco więcej informacji przyniosły wykonywane w ostatnich latach badania archeologiczne związane z realizacją wspomnianego przeze mnie projektu zagospodarowania nadbrzeża Bzury. W wyniku tych prac doszło do dwóch istotnych odkryć na sochaczewskim podgrodziu. Pierwszym z nich było zidentyfikowanie reliktów młyna średniowiecznego na terenie dawnego toru motokrosowego, czyli nowo powstałych bulwarów nad rzeką Bzurą. Relikty młyna zidentyfikowano na południowy zachód od zamku. Młyn ten był prawdopodobnie zasilany nurtem specjalnie wykopanej młynówki i był młynem podsiembiernym. Został odkryty w czasie wykopywania karpin drzew w dwa tysiące osiemnastym roku. Wszystko wskazuje na to, że był to obiekt o imponujących rozmiarach. Wspomniane są w źródłach pisanych. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym piątym roku młyn został sprzedany wraz z foluszem przez księżną Annę Janowi Zawiejszy za sto trzy kopy pół groszów i pięć łokci sukna. Być może folusz był wykorzystywany nie tylko do ugniatania sukna, ale również do kruszenia kory, którą następnie wykorzystywano do garbowania skór przeznaczonych na obuwie. W trakcie nadzoru archeologicznego wydobyto w dwóch fragmentach koło żarnowe utworzone z czerwonego granitu, które służyło do rozcierania zboża na mąkę. Koło to znajduje się obecnie na terenie Muzeum Ziemi Sochaczewskiej i Pola Bitwy nad Bzurą. Posiada ono blisko jeden metr średnicy. Oprócz tego stwierdzono również inne pozostałości konstrukcyjne młyna, które nadal zalegają pod ziemią. Z terenu młyna podniesiono również ceramikę naczyniową datowaną na średniowiecze. Niezwykle istotne dla poznania dalszej historii Sochaczewa jest przeprowadzenie badań wykopaliskowych w tym miejscu. Póki co obszar ten został zewidencjonowany jako stanowisko archeologiczne. Być może w przyszłości uda się lepiej rozpoznać ten obiekt i znaleźć więcej cennych artefaktów.
Kolejne istotne odkrycia sochaczewskiego podgrodzia nastąpiły w roku dwa tysiące dziewiętnastym przy budowie nowego amfiteatru i modernizacji sieci kanalizacyjnej realizowanej przy tej inwestycji. Po pierwsze, w jednym z dawnych wykopów kanalizacyjnych odkryto przesuszony pal drewniany, z pewnością wykopany w latach sześćdziesiątych i podepozycyjnie umieszczony w zasypisku. Następnie w przygotowanym terenie pod umieszczenie budynku części B amfiteatru, zlokalizowanego na wschód od wzgórza zamkowego, zidentyfikowano nagromadzenie cegieł i kafli piecowych, pochodzących niewątpliwie z zamku w Sochaczewie. Jednakże najciekawszym okazał się obszar przygotowany pod budynek A nowego amfiteatru, zlokalizowany na północ od wzgórza zamkowego. Po wybraniu ziemi z nasypu od strony północno-zachodniej tak przygotowanego terenu ujawniono wierzchnią część warstwy kulturowej, ciemnej, wilgotnej ziemi nasyconej dużymi ilościami szczątek zwierzęcych i ceramiki naczyniowej. Czarna, wilgotna ziemia, wykształcona pod wpływem przepływającej dawniej strugi mm, płynącej wokół Podzamcza, dawała nadzieję na odkrycie zabytków organicznych, w tym spodziewanych przeze mnie budowlanych konstrukcji drewnianych. Tym samym stanąłem przed koniecznością wstrzymania prac budowlanych na tym terenie i zaplanowania badań wykopaliskowych. Badania te prowadzone były od szesnastego września do siódmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Co istotne, eksploracja rozpoczynała się od warstw datowanych na dziewiętnasty i dwudziesty wiek. Najmłodszym odbie-, obiektem odkrytym przez nas w ich trakcie był fragment budowli zalegający w warstwie, w której odkryliśmy srebrne dziesięć kopiejek z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, a także, e, młodym obiektem były zdeponowane szczątki konia z okresu pierwszej wojny światowej. Wraz z pogłębianiem wykopu dostawaliśmy się do coraz starszych warstw, odkrywając kolejne artefakty oraz pozostałości drewnianych konstrukcji. Pierwsze, a zarazem najmłodsze odkryte przez nas elementy drewniane, stanowiły deski i pale podporowe niemal niezachowanego mostku na przepływającej w tym miejsc-, w tym miejscu strudze. Jak się później okazało, relikty te datowane były, przy pomocy metody dendrochronologicznej, na połowę siedemnastego wieku. W warstwach tych odkrywaliśmy dużo monet potwierdzających chronologię mostu, między innymi słynnych już szelągów Jana Kazimierza, czyli tak zwanych boratynek. Na kolejnych poziomach stratygraficznych odkryliśmy dobrze zachowane pozostałości kolejnej przeprawy mostowej, którą tym razem udało się wydatować przy pomocy metody dendrochronologicznej, czyli na podstawie analizy grubości słojów jednego z pali podporowych na tysiąc pięćset trzydziesty trzeci rok. Ponadto w narożniku północno-zachodnim Na głębokości około pięciu metrów od powierzchni terenu uchwyciliśmy relikty budynku w postaci zawalonej ścianki i zalegającej pod nią podłogi warsztatu szewskiego. Odkryte przez nas drewniane relikty konstrukcji drewnianych są świetnymi przykładami późnośredniowiecznej i nowożytnej sztuki ciesielskiej. Oprócz wielkich drewnianych pali i belek odkryliśmy również mniejsze kołki, sworznie, kliny, a także deski. Na niektórych z nich odbywał się ruch miejski. Belki natomiast charakteryzują się różnego rodzaju żłobieniami, wcięciami i wycięciami, które umożliwiały dokładne dopasowanie poszczególnych elementów konstrukcji dla jej stabilności. Warsztat szewski, o którym wspomniałem, mógł istnieć w tym miejscu jeszcze w wieku piętnastym, a niektóre znaleziska wskazują nawet na czternasty wiek. Natomiast kres jego istnienia datujemy na wiek szesnasty. W pobliżu warsztatu odkryliśmy duże ilości skórzanych elementów obuwia w postaci podeszw, rzemyków oraz wierzchnich części butów, a także odpadków produkcyjnych w postaci skórzanych wycinków powstałych przy wycinaniu poszczególnych elementów obuwia. Ponadto odkryliśmy sprzączki od pasków do obuwia, bardzo interesujący kamień szlifierski, służący najpewniej szewcowi do ostrzenia najważniejszych z jego narzędzi, czyli noży. Udało się również odkryć szydło szewskie, służące do wykonywania otworów, którymi następnie przeplatano dratwę i łączono poszczególne elementy obuwia. Znaleziska elementów średniowiecznych i nowożytnych butów są unikalnym odkryciem w Sochaczewie i włączają Sochaczew do innych miast, skąd znane są tego typu odkrycia, takich jak Gdańsk, Wrocław, Elbląg czy Warszawa. Duża ilość części obuwia, występowanie odpadków produkcyjnych w postaci ścinków, a także narzędzi szewskich dobitnie wskazuje na to, że mamy do czynienia z warsztatem szewskim, miejscem produkcji i naprawy obuwia, a także niewątpliwie miejscem przygotowywania skór do ich dalszej obróbki, między innymi garbowaniem skóry poprzedzającym samo szycie butów. Oprócz znalezisk bezpośrednio dotyczących warsztatu szewca, odkryliśmy również ponad cztery tysiące fragmentów ceramiki naczyniowej, cztery fajki gliniane, ponad tysiąc dwieście dwadzieścia siedem szczątek zwierzęcych i do tego kompletny szkielet konia z okresu pierwszej wojny, o którym już wspomniałem, sto czterdzieści jeden fragmentów e, przedmiotów szklanych, głównie pozostałości szyb okiennych siedemnastowiecznych wraz z ich ołowianymi oprawami, a także kilkaset sztuk kafli piecowych.
Znalezione przez nas monety w łącznej liczbie dwustu trzydziestu sztuk bite były przez Jagiellonów, Jana Kazimierza, Zygmunta trzeciego Wazę, Krystynę Wazównę, Gustawa Adolfa i Stanisława Augusta Poniatowskiego. Do ciekawostek należy zaliczyć odkrycie turnera szkockiego, czyli monety o wartości dwa pensy bitej w czasie rządów króla Anglii i Szkocji Karola pierwszego Stuarta, poświadczającej intensywną imigrację szkocką do siedemnastowiecznej Polski. Ponadto w czasie wykopalisk odkryliśmy rozmaite gwoździe żelazne i mosiężne, kłódki, guziki, ołowiane pociski od broni czarnoprochowej, plomby towarowe, a także nieliczne przedmioty ze złota. Jednym z niewątpliwych importów był zachowany tylko we fragmentach wazon na kwiaty z niebieskiego szkła, przedstawiający kobietę z harfą, odkryty w warstwie dziewiętnastowiecznej. Poza tym znaleźliśmy również osełkę z piaskowca z dziewiętnastego wieku, fragment skałki krzemiennej od pistoletu skałkowego oraz szklane paciorki. Ważnym wydarzeniem w czasie budowy nowego amfiteatru było również odkrycie studzienki inspekcyjnej, która w istocie była ostatnim wejściem do tak zwanego Kanału Królewskiego, wybudowanego w dziewiętnastym wieku. Zaraz po wejściu do wnętrza natrafiono na pozostałości karabinu Mauser z drugiej wojny światowej, magazynki od niemieckiego działka przeciwlotniczego Flak trzydzieści osiem, stopioną bryłę metalu z widocznym fragmentem pistoletu Beretta, a także pocisk artyleryjski, zalegający dokładnie pod samym wejściem. Prawdziwą perełką wśród znalezisk była jednak tablica o wymiarach sześćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów, zachowana w dwóch pasujących do siebie częściach i wykonana z bliżej nieokreślonego stopu metali. Ponadto znaleziono również narożnik drugiej, bliźniaczej tablicy z zachowanym fragmentem takiego samego napisu. Napis ten brzmiał: Der Gouverneur des Distrikts Warschau, czyli gubernator dystryktu warszawskiego. Chodzi tu o gubernatora Ludwika Fischera, który zarządzał dystryktem warszawskim Generalnej Guberni w czasie okupacji hitlerowskiej. Tablica ta dostała się do Sochaczewa na skutek powstania warszawskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku mieliśmy przyjemność ją odnaleźć i wydobyć z podziemi. Co ciekawe, sam kanał, choć częściowo zniszczony, do dziś spełnia swoją rolę i odprowadza wodę z miasta do Bzury poprzez połączenie ze współczesną siecią kanalizacji deszczowej.
Podsumowując, omawiane znaleziska świadczą o konsekwentnym rozwoju Sochaczewa od czternastego do dwudziestego wieku. Zdecydowana większość znalezisk pochodziła z siedemnastego wieku, ale nie brak również spektakularnych odkryć zarówno z młodszych, jak i starszych okresów rozwoju miasta. Kolejne badania wykopaliskowe, zwłaszcza młyna książęcego, mogą rzucić nowe światło na przeszłość sochaczewskiego podgrodzia. Bardzo dziękuję za uwagę. Do widzenia.